Nie wszystko idzie tak, jak miało. Nie wszystko gra od pierwszych nut. Za dużo myśli, za mało tlenu. Świat znowu czegoś chce od ciebie. Miałeś swoje plany, swoje tempo. Nie zawsze trafiasz dobry krok. Nie musisz się już tłumaczyć. Nie oddawaj dnia za nic. Najtrudniejsze chwile nie pytają, czy jesteś gotów. Tylko czy podejmujesz wyzwanie? Nie odpuszczaj tego dnia, choć chce cię zrzucić jak byk na rodeo, ale trzymaj się mocno. Nie odpuszczaj tego dnia, choć chce cię zrzucić jak byk na rodeo, ale trzymaj się mocno.
Nie ma. A, tu i tu takie coś tam.
Nie musisz wygrać wszystkich bitew.
Jakie zimno.
Nie musisz znać odpowiedzi
Śniegu nie dotykał.
na wszystkie pytania. Wystarczy, że nie staniesz w miejscu. Gdy znowu coś ciągnie w dół, to nie jest bunt dla samego buntu. To nie jest gra na pokaz. To tylko decyzja podjęta w biegu, żeby nie dać się zepchnąć.
No ciekawe. Ciekawe.
Najtrudniejsze chwile nie pytają, czy jesteś gotów. Tylko czy podejmujesz wyzwanie? Nie odpuszczaj tego dnia, choć chce cię zrzucić jak byk na rodeo, ale trzymaj się mocno.
Ciekawe.
Nie odpuszczaj tego dnia, choć chce cię zrzucić jak byk na rodeo, ale trzymaj się mocno. Nie odpuszczaj.
Tego dnia. Choć chcę cię zrzucić jak byk na rodeo. Ale trzymaj się, maj się mocno, mocno.
No ciekawe ci powiem.
Idę dalej, bez odwrotu. Moja ścieżka, moja wolność. Anektuję przestrzeń, której bali się słabi i mali. Kruszę marazm butami, co w ogniu próby się hartowali. Nie szukam przystani, gdy widzę, że znowu się kurzy. Jestem twórcą ciszy pośrodku największej burzy. Erozja złudzeń zostawiła tylko twardy fundament. Moje życie to nie skarga, to głośny bitowy testament. Zostawiam za sobą balast toksycznych spojrzeń i słów. Buduję swój własny kosmos tych połamanych snów. Moja trajektoria omija wasze ciasne orbity. Idę tam, gdzie szczyty są jeszcze nieodkryte i niezdobyte. Idę dalej, idę dalej, idę dalej, idę dalej, idę dalej, idę dalej, choć wiatr nie twarz jak brzytwa ostrzona nocą. Nie pytam o drogę gwiazd, bo moje własne cele migoczą poza horyzont zdarzeń, gdzie strach traci swoją moc. Przez betonowe pustynie, przez każdą najcięższą noc. Idę dalej, nie licząc strat, nie patrząc na zegary. Moja wola to kompas, a nie wasze puste zamiary. Nawigacja serca prowadzi mnie przez te bezdroża, gdzie prawda jest ostra i lśni jak klinga noża. Nie potrzebuję mapy, którą narysował ktoś obcy. Moje błędy to lekcje, a nie powód do pomocy. Kataloguję doświadczenia pod skórą w samym środku. Nie szukaj mnie w tłumie, nie szukaj mnie w tym porządku. Jestem anomalią w systemie, co pragnie tylko spokoju, ale potrafię walczyć, gdy zmuszasz mnie do boju. Każdy krok to ewolucja, każda mila to nowa skóra. Moja ambicja jest wyższa niż ta wasza szklana góra.
Znikam w oddali, tam gdzie światło miesza się z mrokiem. Nie dogonisz mnie myślą, nie dogonisz mnie wzrokiem. To, co było, jest byłem, to, co będzie, jest moje. Idę dalej sam, bo nie znam pojęcia o boje.
Idę dalej, idę dalej, idę dalej, idę dalej, choć wiatr nie twarz jak brzytwa ostrzona nocą. Nie pytam o drogę gwiazd, Bo moje własne cele migoczą poza horyzont zdarzeń, gdzie strach traci swoją moc. Przez betonowe pustynie, przez każdą najcięższą noc. Idę dalej, nie licząc strat, nie patrząc na zegary. Moja wola to kompas, a nie wasze puste zamiary. Idę dalej. Idę dalej. Idę dalej. Idę dalej. Idę dalej, idę dalej, choć wiatr nie twarz jak brzytwa ostrzona nocą. Nie pytam o drogę gwiazd, bo moje własne cele migoczą poza horyzont zdarzeń, gdzie strach traci swoją moc. Przez betonowe pustynie, przez każdą najcięższą noc. Idę dalej, nie licząc strat, nie patrząc na zegary. Moja wola to kompas, a nie wasze puste zamiary. Idę dalej, bez odwrotu. Moja ścieżka, moja wolność.
Ładnie wkopał.
Znowu widzę twoje światło, gdy mijam ciemne blokowiska. Myśli tańczą mi jak iskry, nie wiem już, gdzie się okręca rzeczywistość, a gdzie fikcja. O, noc mnie nosi jak melodia, której nie potrafię zatrzymać. Bicie serca równo z werblem. Czuję, jak mi puls się z bitem mija.
O kurwa.
Zimny wiatr po twarzy, ale w środku ciągle płonie żar.
Jakie zimno.
Chcę zobaczyć, dokąd dojdę, nim mi życie powie: stary, nie masz już sił na dalszy start, ale biegnę, bo ta droga ma smak jak pierwszy lot.
O chuj.
Gubię ciężar, łapię oddech, a każdy krok to jakby spadał ze mnie stary dym i stary błąd.
Jakie zimno.
I gdy patrzę w niebo, wiem, że to mój kierunek. Nie muszę mieć mapy, bo prowadzą mnie rytmy i uczucia, których nie zagłuszy żaden tłum ni żaden szum ulicy w ruinie. Zanim świat zaśnie, chcę poczuć, że żyję. Lecę wysoko, choć czasem to boli jak płomień na skórze, gdy myśli znów biją w szyję. Zanim świat zaśnie, ja dalej tam biegnę, bo nawet jak noc mnie łamie, to w środku mam światło, które nigdy nie pęknie. Zanim świat zaśnie, chcę złapać każdy moment.
Zanim jutro wymarzę tło. Oho, niosą mnie sekundy, każda jakby była złotem. Chciałem kiedyś tylko ciszy, dziś potrzebuję bitów, które pchają mnie z powrotem w stronę marzeń, które wiszą nad miastem jak chmury przed burzą. Mogłem upaść tyle razy, ale każdy upadek sprawił, że dziś czuję grunt pod nogą jak nigdy i się nie dłużę. Słyszę szepty ulic, mówią: rób to czujesz. I robię, bo w środku mam melodię, która z każdą chwilą staje się mocniejsza i bardziej pewna w ruchach, z tobą albo sam. Dalej gonię swoje sny, bo nawet jeśli świat jest zimny, ja mam w sobie żar, co roztapia lód i zamienia go w dźwięk, co unosi mnie w świt. Kroczę po cienkiej linii między głośnym jutrem a cichą dziś, ale wiem, że póki czuję.